Dzień dobry Państwu. Bo jak była wódka na kartki, to już też opowiadałem, stoję z bratem swoim, nie żyje już ten brat niestety starszym. To było, pamiętam, że było tam w jego stronach, w okolicach Elbląga, pod Elblągiem w jakiejś takiej miejscowości, w dużym sklepie G S-owym i staliśmy w kolejce po wódkę na kartki i duży sklep był na podłodze lastryko, tak jak w tych sklepach G S-owskich, było podłoga bardzo twarda z lastryka. No, była kolejka, my stoimy tam dalej, coś, bo nie tylko wódkę, inne rzeczy kupowali. I tak facet kupił wódkę i tak odchodzi od kontuaru, wymknęła mu się z ręki, upadła na to lastryko i się pobiła. A dowcipnik z kolejki mówi, e ty, drugą sobie kup. Wiesz, myślał, że on nie ma kartki. A ten popatrzył na niego, wyjął portfel z kartki, a pewnie, że kupię. I kupił drugi, już go wpuścili bez kolejki, bo miał drugą kartkę. Zaskoczył, ten chciał być dowcipny, a ten wiesz, się postawił. A pewnie, że kupię. No. U nas to była taka sławna Ola, która stała w Monopolowym na Gumnach. Wszyscy ją znali, wesoła, pogodna, było tak, sprzedawała alkohol, jak rzucili. W międzyczasie wpadła na zaplecze, na zapleczu był stolik, zawsze dwie osoby przy tym stoliku siedziały, zaprzyjaźnione. Walnęła sobie kielicha i dalej sprzedawała, szybko liczyła, nie pomyliła się wcale. No niestety już nie żyje. No, w każdym razie i wódka była wtedy na kartki, ale rzucili bez kartek wino. Wino było bez kartek, ale wino było importowane i było, nie miało tak jak nasze patykiem pisane plastikowych tych korków zatykanych, tylko prawdziwe korki były. Kto tam w tamtych czasach jeszcze w sklepie, skąd korkociąg? Ze świętej pamięci Wieśkiem moim kumem. Wracamy z Grodziska, no jakby to wypić te wino, żeśmy kupili te wina. I on się zatrzymał w połowie drogi między Grodziskiem a Porzezinami. Po prawej stronie, o, już były modne pastuchy elektryczne wtedy i te elektryz... Ze słupka od pastucha elektrycznego wykręcił elektryzator, to jest taki, taki plastikowy y, izolator, który wkręcany był jak korkociąg w słupek. Wykręcił ten izolator, wkręcił w korek, wyjął korek, rozumiesz, otworzył dwa wina, zaniósł z powrotem, wkręcił, żeby krowy się mogły paść. No i mieliśmy taki, że tak powiem, Polak potrafi, wiesz. A jeszcze a propos Oli, to jeszcze do, dokończę, że y, u tej Oli, pamiętam, ja byłem młody, jeszcze taki w miarę, to zauważyłem taką historię, jak przyszedł taki starszy gościu, w G S-ie pracował, nie powiem nazwiska, ale może się niektórzy domyślą. On przychodził i tylko przyszedł i mówi, jeszcze wódka była nie na... Wtedy jeszcze ja byłem młody, bo wódka nie była na kartki, była. On przychodzi, Olu, zestaw poproszę. Myślę sobie, co on gada, rozumiesz? A ta już bez pytania przynosi mu flaszkę i orężadę.
Taki był gruby kawał chłopa, rozumiesz, on w pracy, wy, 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 wyszedł z pracy, bo niedaleko pracował. Olu zestaw, flaszkę pół litra, kupił i poszedł. A propos jeszcze, z czego pić, to też jest taka historia. Wiesz, wczoraj mi to wczor- przyszło do głowy, bo wczoraj było, e, po sesji było zebranie i e, po zebraniu pani, e, pani żołnierz pani przyniosła plecak, plecak ucieczkowy. To też jest parodia. Powiedziałem na koniec, że uczą nas, jak uciekać zamiast jak się bronić. Z plecaka ucieczkowego wyjmuje gadżety typu, wiesz, apteczka, to, jakaś tam mata i puszcza w obieg sołtysów w szkole, żeby każdy obejrzał, jak to wygląda. I jeżeli uciekamy, to dobrze jest ze sobą wziąć najważniejsze dokumenty, na przykład akt własności domu, bo wrócisz i jak udowodnisz po wojnie, że ten dom jest twój. A tak mam zafoliowany akt własności domu, a jeszcze lepiej to zrobić te wszystkie dokumenty, zgrać na pendrive'a i popatrzcie, w tym plecaku jest taki pojemnik zakręcany, ścielny, ciężki, taki pojemnik był zielony, zakręcany hermetyczny, pendrive'a wkładamy do tego pojemnika i on nie zamoknie, on będzie, i jak puszczali różne te y, gadżety i tak zauważyłem, że tak jak puścili ten pojemnik, to od razu pierwszy sołtys wziął, odkręcił, popatrzył, o, dobry kieliszek. <laughs> Mówi. Także ta, na takim survivalu ucieczkowym trzeba mieć czego pić. Więc on od razu skojarzył, że to, do, to się przyda, to kieliszek jest dobry. Pendrive'a można wyrzucić, ale jest w co nalać. A jeszcze historia, o, moja Marysia nawet zna. Jacek opowiadał kiedyś, stoi w sklepie i yy, przed nim stoi taki, wiesz, że tak powiem, smakosz, nie powiem menel, bo to tak nieładnie, smakosz stoi, tak jak piją i poproszę wino. Poproszę wino, mówi do sklepowej. Sklepowa pyta, jakie? A on zupełnie poważnie mówi, nie czarujmy się, najtańsze. Poważnie, nie czarujmy się, najtańsze. No, kulturalnie. <laughs> Tak jakby ona nie wiedziała. No, najtańszy. Albo, wiesz, w, tamtych, w czasach, były takie czasy, gdzie alkohol podawano tylko z zakąską. Nie można było kupić nawet w restauracji bez zakąski. No i w, tym, w tamtych czasach to się sporo tej zakąski marnowało. Pierwszą historię to było, znam taką, jak mój brat opowiadał, że do, do, dodawali, i akurat on gdzieś tam pił, to dawali jajko obowiązkowo, jakaś najtańsza zakąska była. Dawali jajko, no to ile tych jajek zjesz, rozumiesz, to jak wiesz, ktoś pił dużo, to już tak mówi. A ona drugi raz to jajko sprzeda. Ona mu dała jajko, to wiesz, setkę wypił, jajko rozgniótł.
Bezczelnie, żeby ona drugi raz nie, zamiast wziąć do domu dzieciom na przykład, nie, to rozgniótł, żeby ona drugi, bo ona sprzedawałaby drugi raz te jajko. Albo ja miałem taką historię, bo ten zwyczaj panował również w Związku Radzieckim. Już tak pod koniec lat osiemdziesiątych tam był taki trochę kryzys. No i też tak mi się zdarzyło wstąpić na sto gram do, do knajpy. I wiesz, też chciałem przy kontuarze wypić sobie, pójść dalej. I ona dodawali wtedy serek topiony. Serek topiony obowiązkowy był do tego. To było, można było coś innego, ale to było najtańsze, coś najtańszego. No to serek topiony. Myślę, dobra, to ja sobie ten serek topiony wezmę na drogę, czy do Polski zawiozę. Ona mówi, nie. Ona wzięła ten serek i pokroiła mi na kawałki, żeby mnie zabrał. Trudno, trzeba było zakąszać. No, a propos właśnie tego alkoholu w tym... Mm, a, zakąsek jeszcze dodam, że w Warszawie, na Pradze, tutaj Róg Kijowskiej Targowej, była taka, e, taki kiosk, gdzie sprzedawali piwo. Nawet jak już nie było w innych miejscach, tam zawsze było piwo, takie kuflowe piwo albo, albo butelki te małe, ale do każdego piwa dawali kaszankę. Kaszanka była smażona na tym samym tłuszczu tysiąc razy. Ona wyglądała normalnie jak węgiel. Taka czarna była, spieczona, tłuszcz jak smoła. No, jak ktoś tam wypił piwo, to tam mógł skubnąć trochę tej kaszanki, ale mało to jedli, a za każdym razem dawali. Więc tak mi się przypomniało, ile tam się kaszanki marnowało wtedy w tych koszach, że można by jakąś, że tak powiem, świnię wychować. Tylko z kaszanką. No więc, a, a propos właśnie alkoholu, yy, alkoholu w Związku Radzieckim, to już też opowiadałem, jak kiedyś, to był koniec lat osiemdziesiątych, już tam było też tak tro, trochę trudno z alkoholem. I w, na dworcu w Kijowie czekamy z Wieśkiem długo, było chyba ze cztery godziny do odjazdu pociągu. Alkohol nam się pokończył, bo wtedy parę dni żeśmy jechali pociągiem i w pociągu wszystko wypiliśmy. Do Polski za bardzo nie przewieziemy, bo nie wolno przewozić. A mówię, to mówię, pilnuj bagażu, a ja pójdę na miasto, poszukam może gdzieś coś kupię do picia, wiesz, do, do, do picia, co by było z alkoholem, bo nas suszyło mocno. No więc tak, idę z tego dworca w Kijowie, tak pamiętam, w kierunku północnym, północno-wschodnim. Wybraka ulica długa, idę tą ulicą, idę, nie wiem, myślę, mam cztery godziny, czas szybciej przejdzie. No i przeszedłem już pewnie z kilometr, długo idę, w końcu patrzę i facet idzie i niesie, kiedyś tej reklamówek nie było, przeważnie siatki były i tego, niesie flaszkę, wódkę. Idę dalej, podszedłem kilkaset metrów, znowu ktoś idzie z wódką. Myślę, o dobrze, idę. No to w końcu tam trzeciego zapytałem. Tak, tak, idzie tam prosto w prawo, tam jest sklep i akurat jest wódka. Rzucili wódkę, jest wódka.
No to dobrze, to już ja szczęśliwy idę. No i trafiłem po tych, że tak powiem, po tych niosących wódkę, po tych śladach do tego sklepu dotarłem. No w sklepie kolejka nie była zbyt duża. Tam było z dziesięć osób, czy wiesz, w kolejce stanąłem grzecznie i myślę sobie, no dawali wtedy y, chyba po cztery flaszki, sporo dawali. Myślę sobie, no i tak do Polski nie przywiozę, tam nam wystarczy jedna czy dwie. Stoję w tej kolejce, podszedł facet w ubraniu roboczym kupić. Taki widać, że prosto z tego, to spiecowka się u nich nazywa, prosto gdzieś z budowy, bo wiesz, ubrudzony w tym roboczym ubraniu, wiesz, flaszkę chce kupić, a sklepowa mówi, tobie nie nada, tobie nie prodam, tobie nada i ci na robotu. Ty w spiecowce, w ubraniu roboczym. Był taki przykaz widocznie, żeby nie sprzedawać tym budowlańcom, jakiś odgórny, wiesz, przykaz rządowy, żeby oni, wiesz, zamiast pracować, to piją na budowę i nie wybudują Związku Radzieckiego. No więc on taki odchodzi smutny, idzie wzdłuż tej kolejki i ja mówię, chodź, ile chcesz, ja ci kupię. No i on zadowolony taki, rozumiesz, później mi oddasz. Kupiłem mu tam, wiesz, flaszkę czy dwie, już ze, nawet nie w sklepie, pod sklepem się rozliczyliśmy. On szczęśliwy, ja zadowolony, że dobry uczynek spełniłem. Dobry uczynek po pierwsze, że klienta policzyłem, a po drugie, myślę sobie, przyczyniłem się do rozpadu Związku Radzieckiego, bo on nie poszedł na budowę, nie, po, nie, nie poszedł budować socjalizmu.